PamiętacieAgnieszkę z Rolnika? Dziś jej nie poznacie. Co za metamorfoza! Agnieszka Kwiatkowska wystąpiła w 10 edycji Rolnik szuka żony. Dała się poznać jako niezwykle zaradna i twardo stąpająca po ziemi kobieta, która nie boi się żadnych wyzwań. Choć w programie nie udało jej się znaleźć miłości, to jednak Agnieszka podbiła serca fanów, którzy do dziś śledzą jej losy za pośrednictwem mediów społecznościowych. Rolniczka właśnie pochwaliła się nowym zdjęciem, na którym możemy zobaczyć jej niesamowitą metamorfozę. Program Rolnik szuka żony już od ponad dekady cieszy się ogromną popularnością wśród widzów. Fani randkowego hitu telewizyjnej jedynki aktualnie śledzą 11. edycję, jednak nie zapominają o uczestnikach, którzy wystąpili w poprzednich odsłonach programu. W tym gronie jest Agnieszka Kwiatkowska, która podbiła serca widzów w 10. edycji Rolnika. Dziś jej losy możemy śledzić za pośrednictwem mediów społecznościowych. Rolniczka od czasu do czasu odzywa się na Instagramie i właśnie zaskoczyła swoim nowym zdjęciem. Co za metamorfoza, Rolnik szuka żony, Agnieszka zaskoczyła metamorfozą, już lada moment finał 11. Edycji Rolnik szuka żony. To właśnie wtedy oficjalnie dowiemy się, jak potoczyły się losy uczestników programu i którym parom udało się przetrwać. Widzowie jednak chętnie śledzą też losy dawnych bohaterów randkowego show. Ogromną popularnością w sieci cieszą się m.in. Ania i Grzegorz Bardowscy, Małgorzata i Paweł Borysewiczowie czy Marta Paszkin i Paweł Bodzianny. Fani często też podglądają, co słychać u uczestników, którym nie udało się znaleźć miłości w Rolniku. W tym gronie są m.in. Kamila Boś z 8. edycji czy Agnieszka Kwiatkowska z 10. edycji programu. Przypomnijmy, że Agnieszka ma 41 lat i prowadzi imponujące gospodarstwo na Mazurach.
Rolniczka ma własny ośrodek jeździecki, przy którym znajduje się także hotel i restauracja. Do Rolnik szuka żony zgłosiła się, by spotkać miłość swojego życia. Choć ostatecznie nie udało jej się poznać wymarzonego partnera, to jednak Agnieszka dzięki udziałowi w hitowym show stacji TVP zyskała sporą sympatię widzów oraz popularność. Ostatnio na swoim Instagramie Agnieszka pochwaliła się nowym zdjęciem, na którym możemy zobaczyć ją w odsłonie, w jakiej nie pokazywała się w programie. Rolniczka postawiła na odważne zmiany i pochwaliła się zmysłową fotką w mocnym makijażu. Sami spójrzcie, jak dziś wygląda Agnieszka z 10. edycji Rolnik szuka żony.